Anna Nasiłowska. Bardzo lubię fotografie Tomka Sikory pojawiające się na Facebooku. To jakbym miała abonament na widoki pór roku w Kazimierzu nad Wisłą, na zimę w Karkonoszach, śnieg na krzakach, odbicie drzew w wodzie i inne cudowne zdarzenia natury, które w mieście przysłania cywilizacja. To taki plaster piękna na oczy, za który jestem wdzięczna. Wiele fotografii z tego codziennego facebookowego cyklu przypomina grafiki. Szron jest tak gruzłowaty, że prawie można poczuć fakturę kryształków. Lekka szać rozprowadza biel i na jej tle rysują się lekko pastelowe ule, rozmieszczone półkolem i śpiące. Gdzieś w dali rysuje się chata ukryta wśród pól i nieba. Pejzaże, które skatalogowali nasi dziewiętnastowieczni pejzażyści, istnieją nadal. Trzeba je tylko przemienić w obraz przy pomocy fotografii. Ten cykl jest inny, ale też ma swoje malarskie i literackie odniesienia. Sceny uliczne to typ malarskiego ujęcia powtarzany w widokach Wenecji, Rzymu, ale przede wszystkim miast, w których tworzyła się nowoczesność, Paryża czy Londynu. A także Scènes de la vie parisienne Balzaca. Miejski bałagan, miejska moda, styl ubierania się i rola przypadku, dzięki któremu na ulicy mijają się nieznajomi, którzy nigdy nie spotkaliby się w salonie. Typ ujęcia to także pewien alfabet rozpoznawalny w fotografii. I oto współczesna miejska scena uchwycona przez Tomka Sikorę. Jej pierwszoplanowym elementem jest skorodowany stalowy wiadukt naziemnego metra, wstawionego w bieg ulicy. Twarda realność, sprawne przemieszczanie mas ludzkich stało się priorytetem. Pod wiaduktem wciśnięto przejście dla pieszych, zabałaganione i brudne. I oto w przejściu kobieta pije wodę. Łyka ją wprost z butelki wykrzywiona niczym gorgona. Mija ją osoba ledwie mieszcząca się w kadrze. Osoba z zatkniętą za pasek chustką. Mężczyzna? Kobieta? I jeszcze mężczyzna. Z wózkiem dziecięcym, spacerówką, ale bez dziecka. Jeszcze wiele innych osób i samochodów. A w środku stoi on, główny bohater tej sceny, ubrany na biało, z białą laską. Niewidomy. Żółte światło mówi: uwaga, nie przechodź teraz, zaraz będzie zmiana. On nie może tego dostrzec, ale coś wie. Stoi. Nie robi kroku. Wystawia tylko laskę. Jest niewidzącym wśród słabowidzących, przyzwyczajonych do wzajemnego niedostrzegania się w tłumie i do tego, by ignorować otoczenie, jego bałagan, przeładowanie i dojmującą brzydotę. Zdjęcie ją obnaża, ale litościwie podsuwa chwilowe spotkanie osób, z którego wyłania się ład kompozycji.